Gdybyś była warzywem, to jakim?
Awokado.
Do jakiej postaci z bajki jesteś najbardziej podobna?
The Princess and the Frog.
Jaki jest najdziwniejszy dźwięk, który potrafisz z siebie wydobyć?
Jesteście gotowi?
O kurde. Dobre. Najdziwniejszy dźwięk, jaki dzisiaj przynajmniej słyszałam. Sesja z wężami czy sesja z twoim ex?
O Boże, <laughs> ile wężami?
Trudny wybór.
<laughs>
No dajmy na to, że 5 węży będzie.
Okej. Węże, węże, no.
Węże. Z kim poszłabyś na randkę, gdyby to miał być ktoś z tej edycji?
To trudne dla mnie, bo ja jestem mężatką, więc mój mąż nie jest bardzo zadowolony, że ja odpowiada to pytanie.
Aha. To pominiemy, idziemy dalej. Kto jest największą drama queen w 14. edycji Top Model?
Mati.
Jakie jest twoje guilty pleasure, którego troszeczkę się wstydzisz?
Jest ta piosenka, która nazywa się El Motorcito. Jest a Dominican song. The lyrics are not the best, ale no, ma bardzo fajny rytm.
Z kim z jurorów mogłabyś pójść na imprezę do rana?
Myślę, że z pani Kasią.
Co teraz masz na tapecie w swoim telefonie?
Ja i mój mąż, jeśli pamiętam dobrze, bo już nie mam komórka przez kilka tygodni.
A matcha to hit czy kit dla ciebie?
Macia, kocham Macia.
Kochasz, wstajesz od razu, czy włączasz kilkanaście drzemek?
A, wstaję od razu.
Rano jesteś miła, czy lepiej się do ciebie nie zbliżać?
No, jestem miła.
Zostajesz na imprezie do końca, czy znikasz po cichu?
A, to zależy, jak ta impreza jest, bo ja lubię tańczyć, ale też ja lubię spać. <laughs>
<laughs> Jaki komplement o sobie słyszysz najczęściej?
Że mam bardzo fajne włosy i uśmiech.
Z którym uczestnikiem tej edycji zamieniłabyś się na garderobę?
Madzią.
Z którym jurorem poszłabyś na kawę?
Pani Jasią.
Prasujesz ubrania, czy byleby nie były pogniecione?
Prasuję ubrania.
Wierzysz w intuicję i manifestację?
Tak, tak.
Jaki jeden przedmiot masz zawsze przy sobie, oprócz telefonu?
To byłby lip gloss.
Co byś zrobiła, gdybyś wygrała 1 000 000 złotych?
Inwestuj. <laughs>
<laughs> Lubię siebie za...
My hunger for life.
Opisz w 3 słowach osobę, którą najbardziej lubisz z tej edycji.
Miłe, szalone, szalone, współwsparciowe, wspierające.
Jakie jest drugie słowo? Szalony, szalony. Wspierający? Musimy zgadnąć, kto to jest. Zawsze jesteś perfekcyjnie ubrana, czy na luźno i na wygodnie?
Piękny, ale wygodny.
Kto wygra 14. edycję Top Model?
You have to watch the konkurencja, żeby wiedzieć, kto będę wygrać, ale mam nadzieję, że to ja. A?